Ja sobie gram na takich kontach dziesięciotysięcznych. Tak dziennie te sto pięćdziesiąt do dwieście dolarów udawało się zrobić na tym wszystkim, także uważam to za bardzo fajny wynik.
O, no to
Po pierwszych dwóch, trzech zajęciach czułem się już dosyć jak ryba w wodzie. Prowadzisz fajnie te zajęcia, przekazujesz nam wiedzę i wymagasz dużo, prawda?
miło mi. Czy to nie jest też trochę twoją pasją?
Myślę, że zaczyna być.
Zaczyna być, no właśnie. Pasja, styl życia, prawda?
Tak, tak, to się troszeczkę wszystko pod to zaczyna układać, nie? <laughs> Mentoring mnie, myślę, wciągnął w to bardziej.
Okej.
Zacząłem poznawać, rozumieć strukturę rynku, o co tam wszystkim chodzi, skąd się wszystko bierze, także powoli, powoli wszystko poznaję.
No i też poznawanie ludzi, też zajawkowiczów, prawda?
No bardzo zajawkowiczów, tak.
Którzy jednak też w tym trybie idą i masz z kim na ten temat pogadać, nie?
Tak, wszyscy byli w tym samym miejscu, wszyscy zaczynali, także fajnie wspomagają, działa fajnie społeczność, podoba mi się to.
Super.
Każdego bym pchał w tą stronę i uważam, że to naprawdę jedna z fajniejszych decyzji, którą podjąłem, bo do dzisiaj bym siedział, przegrywał pieniądze, słuchał guru w internecie i się tylko frustrował i kłócił w domu. Uważam, że to był jedna z lepszych rzeczy, która się do tej pory trafiła, że do was trafiłem.
Partnerem odcinka jest M F A Traders, platforma umożliwiająca uzyskanie kapitału do handlu. Z kodem Black pięćdziesiąt dostaniesz minus pięćdziesiąt procent rabatu na wybrane produkty. W każdy wtorek o dwudziestej organizujemy darmowe warsztaty live, na których nauczysz się autorskiej strategii. Szczegóły w opisie.
Witam cię, Marku, serdecznie. <laughs> Cześć.
No, cześć.
Witam cię serdecznie. Chciałbym, przyznam szczerze, trochę poznać twoją drogę. Tego, w którym momencie ty się znalazłeś, ale zanim się znalazłeś, no to musiałeś jakąś drogę przejść, prawda? Może zaczniemy od początku. Powiedz mi, jak to się stało, że w ogóle zdecydowałeś się na trading? Co zapoczątkowało twoją drogę, powiedz mi?
Od dwóch, trzy, dwóch i pół roku choruję troszeczkę, miałem problemy z kręgosłupem, no i zacząłem mieć dużo więcej czasu.
Mhm. Rozumiem.
I zacząłem uświadamiać sobie, że niestety już do fizycznej pracy, taką jaką miałem fizycznej, no nie była bardzo fizyczna, no ale jednak w fab-, w fabryczce gdzieś tam przy farbach.
Mhm.
No i niestety to już odpada przyszłościowo. Nie zaproponowali nic fajnego, co by mi odpowiadało do pracy na tym stanowisku, no i zdecydowaliśmy się rozstać.
Mhm.
No i teraz postanowiłem poświęcić ten czas, który mam na rehabilitację, na naukę tradingu. No i jak zacząłem, to nie wiedziałem, jak to w ogóle będzie, no ale mega się zajawiłem.
A dlaczego trading w ogóle? A nie na przykład, nie wiem, marketing online, nie wiem, <laughs> cokolwiek.
No nie wiem czemu, jakoś tak spróbowałem, spróbowałem i tak no, oczywiście na początku się sparzyłem raz, drugi, gdzieś chciałem jakieś sygnały, bo chciałem iść na skróty, to wysłałem gdzieś tam pieniążki w kosmos.
Mhm. Mhm. A, właśnie.
Drugi raz sobie grałem bez kompletnie żadnej wiedzy i strategii na, co prawda na krypto, na jakichś tam futuresach, no ale to oczywiście było też w plecy.
Mhm, mhm. Mhm.
No i jakoś spotkałem, no jak trafiłem jakoś jakąś reklamę waszą na, chyba na internecie.
Mhm.
I skusił mnie ten webinar Pawła, co był wtorkowy o P S N D, no i tak się ta droga zaczęła, że trafiłem do was.
Mhm. No okej.
Uważam, że to był jedna z lepszych rzeczy, która się do tej pory trafiła, że do was trafiłem.
Do tego jeszcze przejdziemy, natomiast właśnie chciałbym tą ścieżkę poznać e, twoją od samego początku. Powiedz mi, wcześniej miałeś do czynienia z tradingiem?
Nie za wiele, nie za wiele. Tutaj znajomy, jeden próbował, drugi, ale nikt, nikt tego nie robi na Forexie, z kogo znam.
Mhm. Mhm.
No i szczerze powiedziawszy nie miałem za bardzo. Oczywiście kiedyś wcześniej mi się zdarzyło coś bawić, no ale to było bez kompletnie żadnej, kompletnie żadnej wiedzy.
Okej.
<laughs> Kompletnie nic nie było, tylko...
Czyli takie próby na zasadzie trochę hazardu, tak?
Tak, tak, no i tam pierwsze dwa razy się udało, bo to szczęście <laughs> początkującego, no a później to już wiadomo, jak to się skończyło.
Mhm. Mhm. No właśnie. No dobra, ale dlaczego te, po co ci te w ogóle ten trading?
No chcę znaleźć sobie jeszcze źródło dochodu jakieś dodatkowe, powiedzmy na razie dodatkowe, bo, bo mam z czego żyć, dostaję pieniążki i tak dalej, ale nie wiem, jak to długo nie trwało.
Mhm. Mhm.
Poza tym, no fajnie mieć jakiś dodatkowy dochód.
Super. Jak zareagowali w ogóle twoi znajomi, twoja rodzina na to, o czym ty się aktualnie w tej chwili zajmujesz, czym się chcesz zajmować, czy masz jakieś, czy masz wsparcie w ogóle w rodzinie, czy...
Mam, mam super mega wsparcie w domu i to jest fajna sprawa, rozmawiamy o tym dużo.
O.
Było na początku sceptycznie, bo raz, raz umoczyłem pieniążki, drugi raz umoczyłem pieniążki, także początek był taki troszkę sceptyczny, no ale widzi, że jakieś postępy są, że jestem w to zajawiony.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rozmawiamy o tym, no i rozumiem moją sytuację, moje podejście i mój wybór.
Okej, super.
Że ona powiedziała, spoko, ja teraz będę pracować, rób swoje.
Wow, no to fantastyczne.
Że jest fajnie, fajnie, nie? Tak, ja nie mówię, że nie dostaję, bo ja też tutaj jakiś dochód jest, ale ona chodzi do pracy normalnie, a ja się zajmuję domem i młodym.
Jasne. A znajomi? Ze znajomymi w ogóle na ten temat rozmawiasz, czy nie bardzo?
Yy, rozmawiam, ale tak szczerze powiedziawszy, to nie interesuje mnie zdanie kogoś tam z tyłu. Kompletnie mnie to nie obchodzi.
Po prostu robisz swoje.
Robię swoje i idę do przodu.
Super.
Ta ojca musiałem przekonać, <laughs> troszeczkę przekonać. Opowiadałem mu o tym, ale on jest starszej daty, to on już tu widział tylko w stratach i piramidach.
Mhm.
Ale jak mu wyjaśniłem, troszeczkę posiedzieliśmy, pogadaliśmy, to widzę, że już ma inne podejście do tego też, także otwarta głowa na szczęście.
Okej. A powiedz... Super. Gdybyś spotkał osobę, która praktycznie nie ma żadnego doświadczenia w tradingu, ze swojej perspektywy, z tego, co już przeżyłeś, co byś takiej osobie doradził? Od czego zacząć, czego unikać, może jakie podejście stosować?
Na pewno no, to jest takie banalne, żeby niczego nie robić bez jakiejkolwiek wiedzy, ale sparzyć się trzeba chyba, więc każdy musi się pierwszy spróbować, ale każdemu z, z czystym sercem polecałbym mentoring i szkołę jakąś,
Czyli nie samemu.
żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Nie samemu.
Nie, nie, to nie ma kompletnie sensu. Ani od internetowych guru, ani od tych wszystkich filmików pięciominutowych
<laughs> No właśnie chciałem się zapytać o te, o te filmiki, o te filmiki, o, ty, o tych wszystkich um, influencerach, którzy jeżdżą grubymi furami, że się tak wyrażę.
i tak dalej, i tak dalej.
No przecież, przecież oni mają kasę.
Wylecz, wyleczony dawno jestem z tego.
Przecież oni mają kasę, Marku, no co ty?
Dobrze, <laughs> fajnie. Zdrowie ich.
<laughs> Dobrze.
Wiesz, ja, ja nie mam celu, ja, moim celem nie jest, żeby tutaj jakieś miliony zarobić i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ja po prostu chcę sobie dorobić do tego, co mam.
Mhm.
Ekstra jakieś pieniążki.
Mhm.
Podoba mi się to, lubię cyferki, lubię, lubię tabelki, jakieś statystyki, takie rzeczy. No,
Jasne.
Partnerem odcinka jest M F A Traders, platforma umożliwiająca uzyskanie kapitału do handlu. Z kodem Black pięćdziesiąt dostaniesz minus pięćdziesiąt procent rabatu na wybrane produkty. W każdy wtorek o dwudziestej organizujemy darmowe warsztaty live, na których nauczysz się autorskiej strategii. Szczegóły w opisie.
A ile ty już jesteś e, w ogóle z nami?
jestem Jestem board zero cztery, czyli od, od maja zaczęliśmy tak naprawdę mentoring.
Od maja zaczęliśmy, dobrze.
To tak długo nie jest bardzo.
E, długo nie jest, ale jednak już jakieś sukcesy masz, prawda? Obserwuję twoje postępy i widzę, w jaki sposób funkcjonujesz, bo przecież współpracujemy razem w naszej grupie, prawda? Board zero cztery. E, tak.
Dokładnie.
Jak w ogóle łączysz życie prywatne? Bo jak rozumiem, jesteś w tej chwili na długotrwałym zwolnieniu, prawda?
Tak, tak, tak.
Ile się w ogóle zajmujesz tradingiem tak dziennie?
No tak, myślę, że między trzy do czterech godzin się staram.
trzy do czterech godzin, czyli jakby nie ma większego problemu z łączeniem tego z życiem prywatnym.
Nie, nie, i większość, tak dużo siedzę do południa i wieczorami.
Mhm.
No i staram się być w tych takich głównych godzinach, żeby w paka oczywiście troszeczkę. Ta czternasta mi nie pasuje, na przykład tak jak jest najlepsza pora, jak to startuję, no ale już od szesnastej do tej dziewiętnastej mogę znaleźć sobie luki, żeby posiedzieć.
Rozumiem, rozumiem.
Na analizy, na inne analizy mam wieczorem dużo czasu, lubię siedzieć wieczorem, bo nocny marek jestem.
Mhm.
Zacząłem troszkę grać z M piętnaście plus troszeczkę inne godziny sobie wstawiłem też, żeby te targety i tak testuję sobie różne możliwości, jak to idzie, ale póki co staram się maks skupić na paku, bo to jest dla mnie priorytet.
Mhm. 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 No ale dlaczego? Po co ci ten pak? Przecież już P S N D znasz. Bez sensu.
No nie. Chciałbym ile da się poznać tych <laughs> strategii, to nie chcę stanąć w miejscu, chcę iść do przodu.
Mhm, mhm. E, no ale co takiego pak ci da, powiedz mi? Bo kurczę, no P S N D już znasz, masz jakąś tam powtarzalność pewnie. No to wystarczy chyba, nie?
No, no to oczywiście, że wystarczy, żeby pograć sobie rano czy wieczorem, tak, ale no, żeby mieć większy wachlarz możliwości grania w ciągu dnia, prawda? Chociażby po to.
Jasne, jasne, jasne. Ja trochę tak, ja trochę tak cię podpuszczam z tymi pytaniami, z tym pytaniem, <laughs> żebyśmy e, tak trochę też niesztampowo tą rozmowę poprowadzili, bo chciałbym więcej takich wie-, twoich wewnętrznych odczuć e, poznać i tego, jak ty to czujesz, w jaki sposób to u ciebie wygląda.
Łapać szybsze ruchy, bo tam idą fajne rzeczy. Widzę, czuję. <laughs>
Dlatego wybacz, jeżeli gdzieś tam za mocno wejdę w, w takie pytanie.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
W takie pytanie.
Nie jest cały czas kolorowo, oczywiście, że nie jest. Są dni, że się budzę i zadaję sobie pytanie, po co ja w to wchodzę, po co ja to robię.
Mhm. Mhm.
Ale za chwilę usiądę do wykresów i przypominam sobie, że po prostu to lubię i chcę to poznać.
Jasne. Yy, czy to nie jest też trochę twoją pasją?
Myślę, że zaczyna być.
Zaczyna być, no właśnie. Pasja, styl życia, prawda?
Tak, tak, to się troszeczkę wszystko pod to zaczyna układać, nie?
No okej.
<laughs> Zaczynam układać resztę dnia pod godziny tradingu, że tak powiem.
Okay. Okej, okej, okej.
Ale wszystko funguje, rodzina rozumie, także...
A czy jak, a ma, masz inne zainteresowania oprócz na przykład tradingu, no wiadomo, rodzina, to są sprawy priorytetowe. Znaczy masz jakieś inne zainteresowania, które również da...
Przedtem było, przedtem było trochę sportu, teraz sport z przymusu, że tak powiem, także mam codziennie rehabilitację, trzy razy w tygodniu basen, dwa razy, trzy razy w tygodniu siłownia z Praktycznie zerowym <laughs> ciężarem, ale siłownia, no i gimnastyka codzienna, takie plus spacerki, nie?
Mhm. Mhm.
To, to, to mam takie wypełniacze, które są moją, moje, moja rutyna codzienna, że tak powiem.
Wypełniacze czasu, tak?
To jest codziennie się to dzieje, coś z tego, nie?
Czy w telefonie masz też wykresy?
Mam, ale nie korzystam.
Uff, to dobrze. <laughs>
Nie, nie korzystam, bo przede wszystkim <laughs> wzrok mi się pogorszył, także tam źle widzę, a poza tym no nie jest to, to nie jest to samo, nie?
Mhm. No właśnie, no właśnie. Ta analiza jest trochę wybiórcza, prawda?
Nie, analizy w ogóle, spojrzeć na, na wyniki, co się dzieje, to tak, ale nic więcej.
Mm. Mhm.
Uzależniłem się od Discorda, zauważyłem, że jak nie spojrzę na Discorda raz na godzinę, to się trzęsę. <laughs>
O, proszę, czyli jednak społeczność, tak?
Tak, super, społeczność jest naprawdę fajna.
A jak cię właśnie, jak, jak właśnie wpłynęła na ciebie ta społeczność, to community allintraders? Jak na ciebie to wpłynęło? Czy wpłynęło na ciebie w ogóle? Czy...
Myślę, że wpłynęło, bardzo otworzyło mnie, bo ja taki, także miałem, miałem opory, żeby wstawiać te swoje wykresy i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bałem się trochę krytyki, ale przecież krytyka jest właśnie w tym wszystkim najważniejsza. <laughs>
Wiesz co, krytyka chyba to za duże słowo. Bardziej krytyczne spojrzenie jako takie, prawda?
Albo tak, może tak, a taka re-, pro-, produktywna krytyka, o tak powiem.
O właśnie, o właśnie. Takie produktywne trochę zwrócenie uwagi na pewne mankamenty, prawda? Które dziś...
Oczywiście, myślenie innych osób, no i moje błędy, które popełniam, na pewno jeszcze jest ich sporo, chociażby ostatni, <laughs> jak tam mi zaznaczyłeś znakami za-, zapytania, ale chciałem taki ładny znak za-, wybrać, taki ładny impuls chciałem. <laughs> Czyściutki.
O, no właśnie.
Życzenie, to było życzeniowe.
Życzeniowe, prawda? No na rynku nie ma życzeniowości, trzeba się poruszać w schematach, które tutaj proponujemy, dlatego właśnie to działa.
Partnerem odcinka jest M F A Traders, platforma umożliwiająca uzyskanie kapitału do handlu. Z kodem Black pięćdziesiąt dostaniesz minus pięćdziesiąt procent rabatu na wybrane produkty. W każdy wtorek o dwudziestej organizujemy darmowe warsztaty live, na których nauczysz się autorskiej strategii. Szczegóły w opisie.
Powiedz mi, jak oceniasz Pawła w ogóle, jego podejście do tradingu i oraz nauczania innych? Bo to jest, myślę, i tak naprawdę od tego wyszliśmy, prawda? Bo zaczął się webinar i ten webinar w jakiś sposób do cie, cię do tego przekonał.
No tak, no Paweł ma jakoś taką tą, ten dar, że potrafił przekonać, tak samo słuchając jego V O D i oglądając jego sesję, także tą wiedzę się fajnie przyjmuje.
Mhm. Mhm.
Tylko że go nie mam kontaktu z Pawłem, oprócz tego, co bo na żywo, czy kiedykolwiek z nim nie rozmawiałem jeszcze. Ale z tych obserwacji, no to ma ten dar przekazania tego wszystkiego.
Ma ten dar. A bywasz na, na jego sesjach poniedziałkowych?
Tak, staram się, staram się bywać, jeżeli nie mogę uczestniczyć tak fajnie z komputerem, to mam chociaż włączony go na słuchawkach, żebym słyszał, co się dzieje. To mam akurat w tych godzinach szkołę, odbieram młodego i to jest komplikujące.
No i właśnie. I jak to... Jasne, jasne. Co najbardziej sobie cenisz w mentoringu jako takim? Tutaj w tym programie, w którym jesteśmy i, i wszedłeś w niego, tak jak mówisz, w kwietniu, w maju. Co, naj, co dla ciebie najbardziej cenne jest?
Póki co ta wiedza, którą od was otrzymałem, zmieniła moje myślenie ogólnie o sto osiemdziesiąt stopni się odwróciło.
Mhm.
Już jestem świadomy, że to nie jest o tak i będę jeździł Ferrari czy coś, tylko po prostu pomnażanie kapitału, powiedzmy, nie?
Mhm. Mhm. Czyli nie jest tak, że w ciągu trzech miesięcy będziesz budował dom na Seszelach?
<laughs> Mam to na szerzera.
<laughs> Już nie musisz.
<laughs>
<laughs> Okej, wszystko jasne.
Żarcik. <laughs>
<laughs> Czyli wszystko, wszystko ogarnięte, bo teraz spokojnie możesz zarabiać, tak?
O to chodzi.
<laughs> Okej.
Mówię, ja nie mam, nie mam żadnego ciśnienia, także to nie jest moje być albo nie być.
Okay. Super.
Dlatego to bardziej pasja i...
Mhm.
No i zaciekawiło, zaciekawiło mnie to bardzo. Bardzo mnie... Wci- mentoring mnie, myślę, wciągnął w to bardziej.
Okej.
Chcąc poznawać, rozumieć strukturę rynku, o co tam wszystkim chodzi, skąd się wszystko bierze, także powoli, powoli wszystko poznaję.
No i też poznawanie ludzi, też zajawkowiczów, prawda? Którzy są, którzy jednak też w tym trybie też idą, też z tradingiem idą i masz z kim na ten temat pogadać, nie?
No bardzo zajawkowiczów, tak. Tak, wszyscy byli w tym samym miejscu, wszyscy zaczynali, także no i fajnie wspomagają. Działa fajnie ten, ten społeczność, podoba mi się to.
Super. A masz jakieś plany związane z przechodzeniem, nie wiem, na konta challenge'owe?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że mam wszystko w planach. Mhm. Planem jest dojść do, do fundowanego konta jakiegoś.
Mhm.
Wiadomo, może coś tutaj swojego też na boku, ale to, to na razie muszę być na to gotowy. Nie, nie robię tego na wariata, mówię, nie muszę z tego żyć, nie potrzebuję na jutro pieniędzy. Także chciałbym to rozumieć, nauczyć się i być pewny tego, co robię.
Jasne. Jasne. E, rozumiem. A jakbyś się tak zastanowił nad tymi kontami fundowanymi w ogóle, to komu byś je polecił, tak szczerze? No bo jakby kapitał własny, okej. Wiemy, na czym polega kapitał własny, a konta fundowane?
A każdemu, kto ma ochotę zarabiać, a nie ma własnego kapitału.
Okej, no w sumie dokładnie, to jest do, dokładnie, dokładnie o to chodzi, prawda? Przecież żeby, żeby nie ryzykować własnego e, kapitału. Czyli są jakieś narzędzia, z których korzystasz aktualnie?
Yy, Właśnie jeszcze nie jestem na etapie A G, jeszcze nic nie mam z tych rzeczy, chociaż widzę, że to bardzo mocno wchodzi, że już boty i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Jakichś tam wolumenów, na, tylko sobie korzystam na, na TradingView, bo zaczynam pracować dużo więcej z TradingView.
Mhm, mhm. Okej.
Mhm. Tam tych chmurek troszkę używam, ale też nie za bardzo <laughs> tego rozumiem, więc tylko tak sobie wspomagając przy sesji, jak jest z Rafałem, mam troszkę tłumaczy, o co chodzi.
Mhm, mhm, mhm.
Ale tak nie mam, A G jeszcze nie mam, jeszcze.
Jasne. Mhm. E, mówisz o robocie A I, tak?
Tak samo no, o robocie, czy nawet o tych wskaźnikach, których używacie, Forecast i A G Volumen chyba, jak się nie mylę.
Okej. Tak. Mhm. A I volume, A I volume.
A I Volume. Tak samo rozważałem Campa, tylko mi tam coś wyskoczyło wcześniej, ale tak sobie myślałem i odpowiedziałem sobie na pytanie, czy nie chcę się na początek nauczyć wszystkiego, tak teorii wszystkiego od podstaw i dopiero później wejść w trochę większy, na, na wyższy szczebel.
Na większej świadomości. Na większej świadomości, tak?
Nie chcę iść na skróty, nie chciałbym iść na skróty tą drogą, nie? Chociaż wiem, że teraz można bardzo łatwo.
Rozumiem. No właśnie, a propos tej drogi, którą w tej chwili podążamy, bo to jest chyba rzecz, która chyba dość mocno wchodzi w trading i w ogóle na, w nasze życie. A co sądzisz w ogóle o, nie wiem, o A I jako takim, o robotach? Czy to ci się w przyszłości uważasz, że będzie ci się przydało, będzie ci się przydawało, czy, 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 czy raczej nie?
Z A I się... Myślę, że tak.
Ogólnie z ChatGPT i Claude'em staram się pracować na co dzień, troszeczkę coś tam korzystam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także uważam, że to jest przyszłość, że to trzeba się rozwijać z tym, bo, bo bez tego i bez wiedzy no, nie, za, nie zajedziemy daleko. Próbuję stworzyć program, który będzie mi pomagał statystyki prowadzić, bo właśnie i tak troszeczkę tam, no jestem już na etapie takim fajnym, że niedługo będzie skończone, jakoś to tam podłączyć sobie i tak dalej.
Okej. Okej. Mhm.
Także korzystam z tego, staram się korzystać jak najwięcej.
Rozumiem, rozumiem.
Poznawać się, poznawać się, rozmawiać z tym i tak dalej.
Jasne.
Partnerem odcinka jest M F A Traders, platforma umożliwiająca uzyskanie kapitału do handlu. Z kodem Black pięćdziesiąt dostaniesz minus pięćdziesiąt procent rabatu na wybrane produkty. W każdy wtorek o dwudziestej organizujemy darmowe warsztaty live, na których nauczysz się autorskiej strategii. Szczegóły w opisie.
A słyszałeś w ogóle o robocie A I od Pawła? Słyszałeś o tym bocie?
No słyszałem, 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 wiedziałem, widzę wyniki, obserwuję, co się dzieje, <laughs> czytam wiadomości.
Mhm. Mhm. Jest to za-, zachęcające?
Także widzę. Tylko to, to jest, to jest właśnie, musiałbym wykupić sobie, żebym chciał ten A G Portable, tak? Jak się nie mylę, tam ten cały, no oprócz tego.
Profitable Trader. Mhm. Natomiast wiesz, ja jakby się nie, nie pytam o jakby formę zakupu w tej chwili, tylko bardziej mi chodzi o to, co o tym ogólnie myślisz.
Myślę, że to jest, no jest to na pewno rozwojowe i przyszłościowe.
Mhm.
Nie chciałbym, żeby mnie to zastąpiło, ale jako kolejny, kolejny, kolejna, kolejna noga, że tak się wyrażę, dochodu, jak najbardziej.
Okej. Mhm. Rozumiem, rozumiem. Chciałbym się teraz jeszcze troszkę wrócić do tego mentoringu, o, o którym rozmawialiśmy już tak ogólnie. Powiedz mi tak szczerze, Marku, czy miałeś jakieś obawy związane z dołączeniem do, do mentoringu?
No pewnie, że miałem, bo ogólnie no zielony w temacie byłem, a z tego co widziałem w koło, to każdy troszkę gdzieś tam liznął czegoś, ale summa summarum wyszło, że jesteśmy na bardzo podobnych poziomach, że tak powiem.
Mhm.
I po pierwszych, po pierwszych dwóch, trzech zajęciach czułem się już dosyć jak ryba w wodzie, także
Okej, czyli jak rozumiem, twoje wątpliwości zostały rozwiane, czyli bardziej miałeś...
szybciutko, szybciutko. Tu muszę powiedzieć o, o tobie, że prowadzisz fajnie te zajęcia, przekazujesz nam wiedzę i, i wymagasz dużo, prawda?
Miło mi. No bo to chyba chodzi też o to, prawda, żeby to jednak było w, w jakiś sposób zrównoważone, z jednocześnie wiedza, a z drugiej strony też no, wymagania, które też pobudzają was do postępu, prawda?
Trzeba, trzeba pogrzebać, posiedzieć, wiesz, wiedza została przekazana i dalej trzeba sobie poradzić to ogarnąć, tak?
Mhm. Jasne, jasne. A czy pamiętasz w ogóle swój taki rekordowy dzień w tradingu? Czyli jakiś taki fajny, naprawdę dobry wynik, albo czy kojarzysz, e, ile udało ci się zarobić na jakimś konkretnym tradzie maksymalnie?
Bo ja, ja sobie gram na takich kontach dziesięciotysięcznych. No to tak, to, to, tak dziennie te sto pięćdziesiąt do dwieście dolarów udawało się zrobić na tym wszystkim, także uważam to za bardzo fajny wynik.
Rozumiem. O, no to, to sympatycznie, sympatycznie bardzo, bardzo nawet bym powiedział.
Jak jest poniżej stu dolarów też uważam, to, to całkiem, całkiem tak, że no ale takie rekordowe, no ciężko powiedzieć, to tam chyba się kiedyś na złocie coś trafiło i to tak poszedł fajny jakiś ruch, ale tak w tysiącach ile to było, to tak ciężko powiedzieć, no ale fajny ruch był, nie?
No okej, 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 okej.
Ale staram się trzymać ten, tak, że nie więcej niż jeden procent ryzyka na jakiejkolwiek transakcji.
Mhm, mhm, mhm.
Nawet na pół procenta, że tak powiem, robię.
Czyli starasz się trzymać konsekwentnie tego ryzyka, tak?
Konsekwentnie małą łyżką, ale...
Ale no jakby tam czasami jakiś taki fajny trade był.
No i próbowałem, to sobie konto bym prawie spalił, jak tam przesuwałem sobie S L i tak dalej i stwierdziłem, że więcej tego nie będę robił i nie, wolę, wolę sobie powolutku to wszystko ogarniać.
<laughs> Czyli już nie kusi, tak?
Pewnie, że czasem kusi, pewnie, że kusi. Kusiło bardziej, wiesz, przed mentoringiem, przed, przed tym, jak poznałem tę społeczność i tak dalej, no to kusiło bardzo prawie za każdym razem, ale teraz money management.
Aha. Mhm.
<laughs>
A, tam to magiczne słowo, to magiczne wyrażenie money management, tak?
Na początku nie wiedziałem, co to w ogóle jest.
O czym oni do mnie mówią, nie?
Mówię, jak usłyszałem jeden procent, mówię jeden procent, co, o czym my tu mówimy, ale to przecież...
A, prawda? Z czegoś to wynika, nie?
<laughs> Oczywiście, że tak.
E, dobrze, a tak już na zakończenie troszkę naszego spotkania. Co byś powiedział osobie, która ma obawy jakiekolwiek związane z dołączeniem do mentoringu?
Żeby obawy schował do kieszeni, próbował, nie poddawał się.
Mhm.
Zawsze, ja to mówię, że bardziej będę żałował tego, co, co nie zrobiłem, niż tego, co kiedy, czy tego, co, co zrobiłem. <laughs> Tak? Z tego założenia wychodzę.
Jasne, jasne.
Każdego bym pchał w tą stronę i uważam, że to naprawdę jedna z fajniejszych decyzji, którą podjąłem, bo do dzisiaj bym siedział, przegrywał pieniądze, słuchał guru w internecie i się tylko frustrował i kłócił w domu.
No, okej.
A mam, mamy klarowną sytuację, wszystko wytłumaczone, żona wie, na czym stoimy, gdzie jestem, gdzie, gdzie się uczę i tak dalej.
Super. Marku, a co byś powiedział, bo ja wiem, że ty nie masz takiego bezpośredniego w tej chwili odniesienia do tej sytuacji, ale co byś powiedział osobie, która pracuje na etacie i martwi się, że nie wyrobi czasowo w ogóle z mentoringiem, z tradingiem? Czy uważasz, że to jest do pogodzenia? Tak z twojej perspektywy.
Jeżeli ktoś jest w stanie znaleźć tak godzinę do dwóch dziennie, to myślę, że jest w stanie to wszystko pogodzić, ale potrzeba na to czasu. To nie jest tak, że sobie tam pół godziny dziennie się przyjdzie, popatrzy. No, trzeba mieć te, nam jeszcze te dwie godziny trzeba znaleźć, żeby tak sobie usiąść, zrobić analizy, nauczyć się wszystkiego zrozumieć, przesłuchać tych wszystkich wykładów, raz, drugi, trzeci, piąty. <laughs> Czasem bywało.
No tak, oczywiście, że tak. Oczywiście.
Robienia tych screenów, lepiej w, w, zrobienia dziennika, prowadzenia dziennika i tak dalej. Także to wszystko trochę zabiera czasu.
To jest proces, nie?
Jest to proces, tak.
To jest proces, to jest proces.
Nie myślałem o tym kiedyś, że to tak wszystko... Tak samo na początku pytanie zadawałem, po co jest ten cały dziennik, nie?
<laughs>
<laughs> Chyba wszyscy zadają sobie to pytanie.
Oj tak, miałem, oj, miałem mnóstwo rozmów z tym związanych. Wielu bardzo się upiera przed tym dziennikiem, żeby go nie prowadzić, bo po co jest ten dziennik? No ale jednak przydaje się do czegoś, prawda?
Tak, można sobie wrócić, zobaczyć, <laughs> jakieś, jakie głupie błędy się popełniało na przykład.
No i zobaczysz, zaobserwować też swój proces, prawda?
Oczywiście, oczywiście, tak.
Co byś powiedział takiej osobie, która uważa, że trading to scam?
Może się myli, że musi się troszkę doedu-, doedukować, dowiedzieć w temacie, o co chodzi, no bo nie jest to scam.
Mhm. Nie jest to scam. Nie jest to scam, powiadasz. No bo...
Nie jest to scam.
No właśnie, nie jest to scam. Bardzo ci e, dziękuję za ten, za te jakby szerokie spektrum e, twoich wrażeń związanych tutaj z naszym procesem, który proponujemy, ale jednocześnie tutaj trochę usłyszeliśmy na temat twojego tradingu i twojego procesu, w jakim ty się znajdujesz. Teraz przejdziemy pewnie do czegoś, na co Czekałeś, tak? W głównej mierze. <laughs> Taka rozmowa ciekawa, że zapomniałeś o tym. A mianowicie dostaniesz dostęp do konta Instant Funded, czyli do konta w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów. To jest konto stricte fundowane, tam będą żywa, żywe pieniądze, żywy kapitał w postaci właśnie pięćdziesięciu tysięcy dolarów, na którym będziesz mógł pracować i wypłacać zarobione pieniądze. Co ty na to?
Wow, za, za nie mówiłem.
Zanim mówiłeś.
Nie spodziewałem się takiego czegoś.
Oczywiście.
Partnerem odcinka jest M F A Traders, platforma umożliwiająca uzyskanie kapitału do handlu. Z kodem Black pięćdziesiąt dostaniesz minus pięćdziesiąt procent rabatu na wybrane produkty. W każdy wtorek o dwudziestej organizujemy darmowe warsztaty live, na których nauczysz się autorskiej strategii. Szczegóły w opisie.